Hejka kochani, w poprzednim filmie dałam też wam zapytanie, czy chcecie zobaczyć ym, vlogmasy u mnie na kanale. W sumie bym je robiła pierwszy raz? Tak. To by były pierwszoroczne moje vlogmasy. I w sumie nawet nie wiem, co ja bym tam nagrywała. Może na przykład jak robię dekoracje na, do pokoju, żeby chociaż mój pokój wyglądał trochę świątecznie. No, albo też jak ozdabiam z rodzicami choinkę, żeby móc to nagrać. I no, coś pewnie by się wymyśliło w trakcie. Oczywiście trzeba będzie codziennie nagrywać. No, nie licząc niedzieli. Ewentualnie bym powiedziała, gdzie idę, żeby coś ogarnąć. No. Więc piszcie na dole, więc piszcie na dole w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobiła vlogmasy.